Cześć, witajcie moi drodzy kowboje, Cowboy Life Simulator oczywiście znowu witam na Dzikim Zachodzie. Ostatnio rozpaliłem sobie ognisko i jest ono tutaj. A ja mam następujące zadania w misji Nasz Nowy Dom. Zdobądź drewno poprzez ścinanie drzew, zbuduj miejsce do spania, zbierz wystarczająco słomy z pszenicy na podstawowe łóżko. No i tu już coś mam, to jest pszenica. Dojrzałe pszenice. Możesz przytrzymać R, aby zmienić i obrócić wzór rośliny, ale ja chcę zebrać, czekajcie. Cyk. Jest! Cyk. Mam. Okej. Do rekultywacji pola. Dobra, czy ja to mogę z... Czekajcie, ja może to wszystko zbiorę. O! Zbuduj miejsce do spania, zdobądź drewno poprzez ścinanie drzew. Czekajcie, gdzie tu są drzewa? Osiem. Patrzcie, jaką mam siekierkę. Wale, bam, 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 leci! Elegancko. Czy ja coś tu jeszcze muszę zrobić? Dobra, kłoda. Okej, okej. Mam cztery z dziesięć, patrzcie, i patyki od razu mam. Tu też jest patyk, dobra, okej. Jesteś odnowiony, napij się czegoś.
Real thirsty.
Czego ja się mam napić? Trzy. Wypij. Okej. Napiłem się. Będę musiał w ogóle gdzieś nabrać wody. Masakra. Dobra, idę ścinać dalej drzewo. Kolejne drzewo do ścięcia. Zbijamy to. Mam nadzieję, że na mnie nie poleci to drzewo, kurczę. Uwaga, uwaga, leci! Dobra. Okej. Jest, jest. Gdzie są patyki jeszcze? Jeszcze jedno, czekajcie, tu takie małe jest. Osika, może być chyba osika, co? Uwaga, bo leci drzewo! Ej, lamie leci! Wow. Ale mam tych kłód, ty. Dobra. Zbuduj miejsce do spania. No i dobre. I dana moja farma. Muza spoko, nie? Chowam. Zbuduj miejsce do spania. Czekaj, to tu gdzieś w domu chyba muszę.
Ej, w ogóle to ja to będę musiał posprzątać chyba. Spalony dom. No spalony dom i co ja mam? Gdzie ja mam to wybudować? Tu nie, dobra. Czekajcie. Ekwipunek. Crafting. Nie. Buduj. Mini tartak. Farma. Łóżko. Podstawowe łóżko. Gdzie ja mam tu pod gołym niebem spać? No jakże to tak? Okej. Budujemy. Podstawowe łóżko. Okej. Słoma jeszcze potrzebuję. A gdzie ja mam słomę? Nie, już mam. Trzy patyki, trzy słomy. Okej. A jeszcze słoma. Dobra, o jest teraz. Dobra, okej, okej, okej. Status kość, pijany, in, infekcja, okej. Podstawowy. Zdobyto poziom pierwszy. Okej, mam pierwszy poziom, dobra. Młotek schowam, kowbojskie zmysły, dobra. Zdemontuj spalone budynki zero dwa, rozbierz spalony dom, rozbierz spaloną szopę. Okej, a jak, a czym ja mam to rozebrać? Młotkiem czy? Zamierzasz budynek to jest nieodwracalne. Czy chcesz kontynuować? Tak. Ej, dobra, masakra, patrzcie to. Dobra. Okej. Okej. Dobra. I to też. Dobra, zdemontuj spalone budynki. Jeszcze, gdzie jeszcze jest szopa? Tu. Tak. Szopę też. Wszystko, wszystko. Okej. Jest. Zbuduj mini tartak, stwórz krzemienną piłę. Czy ja mam dość krzemienia, żeby zrobić piłę? Czekajcie. Escape. Ekwipunek. Crafting. Krzemienna siekiera. Piła. Bandaż. Okej. Wytwarza mi się, patrz. Normalnie mi się wytwarza. Okej, okej. Dobre. To jest dobre. Zobaczcie, stwórz piłę, wyzwanie ukończone. dwieście expa do farmy, ok. Tu postać, tu mogę się ubrać później, dobra? Postęp, ekwipunek, crafting, tu jeszcze mogę usztywniacz jakiś zrobić. Dobra, i teraz tak, zbuduj stół warsztatowy, zbuduj mini tartak. Okej, czekaj, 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 trwa zapisywanie. Czekajcie, tu mam łóżko. Teraz wszystko znikło w ogóle, masakra. Eee, buduj kompostownik. Nie, chcę mini tartak. Czy to jest zwierzęta? Produkcja. Mini tartak. Ok. W którym miejscu ja mam to zrobić? Tu pod płotem zrobię sobie mini tartak. Czekajcie. Jedna kłoda potrzebna, ta?
I tu. I tu. Okej, trzeba poznać swój los. Buduj mini tartak i jest. Stwórz deski w mini tartaku, to na spokojnie. Zbuduj stół warsztatowy. To znowu do ekwipunka. Stół warsztatowy. Okej. Ale ja deski potrzebuję. Aha. Dobra. Otwórz panel budowy. F. Deska. Farma, zwierzęta, dekoracja. Produkcja. Nie. Kowbojskie sobie przytrzymaj. Okej. Tnij. Kłoda. Metal używany do budowy i craftingu, paliwo przetwarzane do węgla, drewna P. Wartość. Tu mam piętnaście. A tu jak dam? Nie. Jak ja mam to zrobić? Tnij, przenieś, przenieś, przytrzymaj. Gniazda wejściowe wytworzone przy... Weź wszystko. Wymagane narzędzia, piła. No mam piłę. Czekajcie, czekajcie. osiem, pięć, sześć. Ekwipunek. Gdzie jest moja piła? Okej, ale piły nie mam. Krzemień, patyk, ekwipunek. Crafting. Kolejka wytwarzania. No i gdzie ta piła się wytwarza? Wytworzone przedmioty. Czym... A, i teraz mam, dobra. Weź. Jak ja mam wytworzyć? Stwórz deski w mini tartaku. Gdzie są deski do zrobienia? Buduj. Ekwipunek. Crafting. Buduj mapa umiejętności. Ja chcę deski zrobić. Zwierzęta, farma, postęp, ekwipunek, crafting, buduj. Dobra, czekajcie, ja muszę jakoś wejść tutaj. Tego nie mogłem zbudować, bo powiedzmy przytrzymaj tnij. Potrzebuję konkretne tego, dobra. Jest! Tnie się. Okej. Gniazdo wejścia kłoda, aha. I mam trzy deski, okej. Co, już mi piła się zepsuła? Nie. A.
Smells like timber.
Dobra, i teraz mi się robią deski, dobra. Czaję, no i tak to wygląda. Dobra. Sześć. O, i jest, dobre. I teraz tak. Buduj. Zwierzęta? Nie. Dekoracja, tanie ogrodzenie, produkcja. Stół warsztatowy miałem zrobić, nie? Yy, otwórz panel budowy. Patyk, krzemień. Czekajcie. Nie.
Dobra, dwanaście desek mam, czekajcie. dwanaście desek, stół warsztatowy, sześć de- O, i teraz mogę... Niewystarczająco materiałów? Przecież mam deski. Aha, bo nie wziąłem do... Może to trzeba za każdym razem przenosić chyba. Mm, upuść crafting, resetuj. Buduj. Deska, krzemień, piła, ok. Gdzie są moje deski wytworzone? Czekajcie. Aha, bo deski mam tu.
New building unlocked. Might not change the world, but it changes mine.
Ok. No budynek blokowany z... O, teraz, teraz, idź, idzie, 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 idzie.
Simple table, but all potential.
Jest, warsztat procesu, ale i w nim, w nim potencjału. O co chodzi z tymi wnykami? Ich zaawansowana wersja pozwala łapać zwierzęta, które możesz później przyprowadzić na swoje farmy, przypi- przypisać im miejsce w zagrodzie i zbierać zasoby od nich. Okej. Okay. Gdzie je umieścić? Wnyki mogą być umieszczone poza twoją farmą. Wystarczy wyjąć je z ekwipunku i użyć mechaniki dekoracji, aby położyć je na ziemi. Okej. Ale pamiętaj, żeby rozstawić z zastępami zbyt wiele sideł w jednym miejscu zmniejsza ich skuteczność. Okej. Łupienie. Łupienie sideł. Wnyki można złupić i zresetować ponownie, wchodząc z nimi w interakcję po zebraniu łupów. Ok. Stwórz wnyki, zbuduj nowy dom. O Jezu. Łopata. Łopata pozwala tworzyć i niszczyć pola. Obsiewanie pól. Aby wysiać nasiona, użyj worka z nasionami, wskazując pole. Jakość zbiorów. Aby uzyskać plony jak najlepiej jakości, uprawiaj je w nawiezionej ziemi. Podlewaj je często za pomocą konewki, używaj najlepszej motyki, jak możesz, jaką możesz zrobić. Okej. I tu uchwyt, wnyki, piła, patrzcie ile ja tu mogę rzeczy. Patyk, dwie jagody. Dobra, ale ja mam mało już patyków i teraz muszę wszystko sobie nazbierać, nie? Idę trochę do lasu. Gdzie jest? Ej, tu jest poczta jakaś. Kubajskim przyczynem przynieść. Czy ja to mogę otworzyć? Koń na sprzedaż! Drodzy sąsiedzi, mam tu na targu zwierzęcym pięknego konia na sprzedaż, łagodny i godnie wyglądający zwierz. Kto pierwszy, ten lepszy. Przyjdź, zanim ktoś cię uprzedzi. Otto Wolherk, weterynarz. Koń na sprzedaż, okej. Okej. Ja na razie nie mam czasu. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Tu jest puste. Młotek. Lepszy młotek, aby uzyskać podczas zbierania budynków. Okej, lepszy młotek. Twórz wnyki. Czekajcie. Pierwsze wnyki mogę stworzyć chyba. Wnyki. Kolejka wytwarzania. Ale ja potrzebuję chyba lepszy młotek. Drewniany młotek. Drewniana łopatka. No i co? Wytwarza mi się? Wymagane narzędzia. Młotek.
O, i teraz się wytwarza, dobra. Kurde, to ja muszę więcej tych rzeczy sobie tu porobić. Dobra, tu mi się wytwarza, tu mi się wytwarza. Okej. No i tu będę musiał nazbierać sobie wszystkie zasoby. Stwórz wnyki, robią mi się. Zbuduj nowy dom, będę potrzebował deski pewnie. Buduj. Farma. Domek z bali. trzydzieści desek, trzydzieści kłód, o Boże. To bardzo dużo jest. Ida tutaj. Nie ma czasu do stracenia. Rąbiemy. Rąbiemy. Okej, mam. Kolejne, dobra. Iglak. Tniemy. Uuu, leci drzewo, kolejne leci, dobrze. Tu będzie teraz dużo, robo- dużo roboty, kurczę, bo wszystko trzeba będzie kłody pozbierać, deski wyrabić, wszystko. O Jezu. To jest naprawdę roboty, a roboty tutaj. Wnyki, okej. Jeszcze mi się nie wytworzyło? Teraz, okej. Tu. Zbierz wnyki, okej, mam. Zastaw wnyki, to na spokojnie, naszym zbuduj nowy dom. Dom to tak szybko nie będzie, nie? Dobra, i niech się tu robią, tu.
Just cutting in progress.
Pięć to postęp. No, opie. A ja idę dalej, sosnę, dobra, z byle jakich drzew, chyba nie jest ważne jakie drzewa. Ważne, żeby w ogóle jakieś, nie? Leci! Dobra, patrzcie, ile tu jest tego. Dobra. Kolejne drzewo będzie rozwalone. Okej. I tu, okej. Ile ja desek potrzebuję na dom? Tu jest już dziewięć desek, okej. Okej, pomału coraz lepiej mi tu idzie, no jest git. Tu mi się pali ognisko, okej. Ja tu muszę jeszcze zebrać tutaj. No i dobra, widzicie. Trzeba narąbać dużo drewna, trzeba zrobić deski. I zrobię pierwszy dom. Ale leci! Dobra, kolejne. Elegancko, tu jest duże, tutaj takie duże to są super. Dobra, no i tak to wygląda. Dobra, kochani, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Będziemy jeszcze dalej tutaj działać. Ja będę dalej działać, żeby oczywiście pierwszy dom powstał. Ja tu jestem mega ciekaw, jak będzie wyglądał ten dom już postawiony. Bo na razie, jak widzicie, mam tylko łóżko. Zdemontowałem dom i zrobiłem pierwsze deski, więc spoko. Wnyki zrobiłem, będę mógł polować na zwierzynę. Także zrobimy to już w następnym odcinku. Podstawimy wnyki, zbudujemy dom i będziemy dalej się rozwijać na Dzikim Zachodzie. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Dawajcie łapeczki w górę, wbijajcie na Discorda, wbijajcie na TikToka i widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się, cześć!